Filipek nawijał w kilku swoich utworach o Marcie Linkiewicz. U ciebie się chyba nie, nie zdarzyło, chociaż może w jakiejś bitwie?
Nie, nie, nie.
Ja przy białej linii spróbuj to przebić! Murzyn przy czarnej, Marta Linkiewicz!
To skomplikowane, ale świta mi już pewien plan.
To wciąż daleko jeszcze, bym zaczął wygrywanie. Niczego nie mam w planie. Jak Michael Scofield, działam tylko z planem, a marzenia to cele, z których się wydostanę. Możesz teraz mnie wpierdolić na kolejnych absurdach, bo za wyrwane z kontekstu słowa się nie będę wkurwiał, o!
Ideały poszły mi się chlastać, myliłem się na nich jak ja, mówiąc, że nigdy nie zaćpam. Kiedyś obiecałem przecież, że nie dotknę ścierwa mała, lecz tak czasem w życiu bywa, wiara mi się posypała, ej. Słodko, gorzkie łzy.
Nie myśl sobie, że pójdę z tobą na spacer, nie, nie, nie. Dziś doceniam każdy spacer, mała chodź za rękę ci pokażę.
Logiem prawdziwością, ty to kupujesz, bo wiesz, jaką jest jakością. Moja muzyka to nie karuzela fikcji.
No właśnie, więc tym bardziej no, sztuki się nie powinno tykać, bo to jest fikcja literacka i tak naprawdę ja mógłbym nawet y, nawinąć kawałek o tym, że jestem polskim Kubą Rozpruwaczem, jak to chodzę po ulicy i ludzi morduję. Ja mogę sobie nawinąć, o czym mam tylko ochotę.
Co wiemy o kolejnym posiadaczu?
Mówił jeden z drugim, nie trzymaj na chacie downie. Mówił jeden z drugim, choć tu sam poczyna marnie. Nie chcę gadać o zakładzie karnym, czekam, aż wreszcie się ogarniesz.
To federalny. Ile razy szedł na ugodę? Podkuli ogon. Zamknij ryj.
Nigdy w życiu nie powiedziałem nie chcę. Nie chcę.
No to przyjadę, przepijemy, daję słowo. Co drugi tu jak Scofield, wydziarany pseudogangster.
Mówi mama, że się zmieniam, po co mi te dziary wszędzie? Jak mam mama się nie zmieniać, jak jest w końcu kurwa lepiej.
Moi sąsiedzi znają datę premiery moich albumów. Was wypierdala im watę z dobrze zatkanych uszu. Jebnięte skurwysyny bez szacunku dla sąsiadów, wiesz. Liczę do trzech na dwa, jebnę cię w łeb.
Co drugi na trakach, tak niby fajnie tu lata. Ja nie wiem, czy to kurwa śmieszne, czy straszne, Czubaka.
O kurwa, Dobra, okej.
Znowu Czubaka.
Dobra, ale naj, mi się najbardziej podobało.
Tym mnie przekonał, żeby wypierdalał.
Mi się podobało
Dobra, okej, wpisujemy go.
To jest, no, jest śmieszne.
Dobrze, byłem niesprawiedliwy byłem.
Dam mu jeszcze minutę.
Zamykając temat, odpowiesz Jackowi?
Jest na to duża szansa, tylko w swoim czasie.
Nie zobaczysz przy mnie nigdy butelczyny perły. Żyjemy ciągle bez sumienia. Kiedy pytają, czy mnie sumienie męczy. Kiedy pytają, czy mnie sumienie męczy. Sumienie męczy dwa razy bardziej. Odkąd w rubryce wiek jestem z dwudziestką. Moi ludzie, moi fani, ja. Twoi nadal tacy mali, ja. Podbija do mnie małżeństwa, a potem dwunastoletni fan, co nie został popsuty tym światem i to jest piękne bez gadek, czy dziewięćdziesiąte, czy to jeden osiem, niosę flow.
Nie wiem, czy istnieje karma, lecz istnieją fobie. Karma gra z nami na znaczonych kartach.
Kto zna mnie, wie, że nie znam się na Instagramie. Dla mnie to jak jakieś społeczne sepuku.
Dobrze wszystkim życzę, już się rzadko wkurwiam, skupiam się na sobie, potencjał w chuj mam. Wiesz, jak łatwo mnie wkurwić.
Dla mnie podwórko jest lepszym miejscem niż wasze kluby. Kluby, koncerty, używki i moje nawyki od rana już szumią mi w głowie.
Ty no nie spierdalaj, Jowi.
Ale widziałem to i na końcu były fajne.
Nie, ale co to za kurwa delivery jebane, co to jest, ty, no kurwa. Tajfun, Robson i Joey.
Ja wiem, że dużo osób mówi, że Gabryś mnie zje. Jeżeli będzie chciał mnie zjeść, no to będzie zatrucie żołądkowe, wymioty i sraczka.
I najlepiej byłoby to skończyć już w tej chwili ręcznie.
Tak, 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 mądra decyzja, mądra decyzja.
Znaczy szkoda, że dopiero teraz taka mądra decyzja, a nie wcześniej. Koniec walki.